Dzień dobry, godzina. Mamy godzinę 6. Ja już tutaj. Dziecko jeszcze śpi, ale ja już tutaj włażę. No, jeszcze trochę mi zostało. Ścieżkę robię, ściany umyję. No i zobaczymy, może rzodkiewkę zapodam. <clears throat> Ścieżka będzie szła dotąd. Ja zawsze dotąd robię ścieżkę, a tam już są czy pomidor, czy tam raczej pomidor. Tutaj nawozić to nie trzeba, gdyż no kury tu były, nie? To już nawozić tego nie trzeba. <clears throat> I tak. I zaraz się pochwalę, jakie zioła kupiłam. W ziołach też trzeba zrobić porządek. Tutaj obok truskawki dzisiaj. O, już nie mówiąc o tym topinamburze nieszczęsnym. Jeszcze topinambur mnie czeka dzisiaj. <clears throat> Króliki dostaną zaraz jedzenie. Króliki przenoszę. <clears throat> Tutaj to muszę odmalować. Zrobić tak jak potrzeba. I ja tutaj stwierdziłam, że przeniosę, bo to już się nie nadaje. Zobaczcie, to się chyli, przechyla się, już jest do wyrzucenia. Ja jestem jeszcze w grubej bluzie, bo no za ciepło to nie jest, chociaż już bez czapki jestem. Kozy się znowu tłuką. O, a tam mamy prysznic, w którym się myliśmy 2 lata temu, w 8 stopniach. <clears throat> Oczywiście tam nie ma wody, trzeba było sobie dolać do, wiecie, do tego brodzika głębszego. I tak planuję tutaj zamiast tych klatek to nie bić się, to o taki jakiś ogródek tutaj, dynie mogłyby być. Tu by im było dobrze. No. Co, kruszynko? Osie, to. Sytulasek przyszedł. Sytulasek. Dowiedziałam się od sąsiadki, która dawno u mnie nie była, że to jest kotek jej sąsiadów. I podobno mu psy go pogryzły. I on się wziął stamtąd, zabrał i wylądował u mnie, czyli to nie jest To nie jest... Boże, nie mogę się skupić przez te kozy. To nie jest choroba, tylko to jest mechaniczne uszkodzenie, czyli dobrze. <clears throat> Z jednej strony, prawda? No i kotek jest u mnie. Już tam się nie pokazuje wcale, tak? Do mnie się przeprowadziłeś. Do mnie się przeprowadziłeś. Ryjek, ryjek, mój ryjek. Koteczku, dasz mi. To są moje zioła. Zacznijmy od pelargonii. Biedną taką kupiłam, wymęczoną. Po przecenie. Ach, połamane liście, ale ja zawsze takie kupuję i zawsze mam później takie ładne wychodzą. Po przecenie chyba 5 zł za te raz, dwa, sześć sadzonek. Nie 6, 8. Tutaj mamy kolendrę. Kupiłam kolendrę. Nie chciało mi się wysiewać. Kupiłam lubczyk, bo mam lubczyk, wychodzi mi, ale on jest taki coś nie bardzo. Kiedyś miałam ogromnie duży lubczyk, sama sobie go wysiałam i bardzo ładnie rósł. Chyba w tym roku muszę zrobić tak samo, chociaż kupiłam ten, zobaczymy. Co jeszcze my tu mamy? Ojej. Niuniuś, dasz mi trochę mięta. To jest cytrynowa chyba. Mięta cytrynowa. Mięta mojito. Mięta mojito. Tak wygląda mięta mojito, ale nie wiem, co to jest. Jeszcze tego nigdy nie miałam. Co my tu mamy? Kary. To jest kocanka włoska chyba. Kocanka włoska. Tam mamy tą odmianę. Tylko wiecie co, zapomniałam. Boże, kot. Zapomniałam, co to jest. A to jest ziele oliwne. A to jest, Boże, lebiot. Kurna, zapomniałam. No nic, później mi się przypomni. I ziele oliwne kupiłam. Wszystko mam w dobrych cenach tutaj w tym moim zieleniaczku ogrodniczym, bo po 4, ten kary to chyba 7, oliwne 7, a ta reszta to po 4, po 4 złote. No. Jeszcze kupiłam sobie też w dobrej cenie, to pewnie z tamtego roku. Zwykłe takie, bo mi ciągle giną. Ten kotek jest żądny miłości po prostu i to nad wyraz. Zawsze mi ginął, więc kupiłam sobie na razie taki i drugą łopateczkę moją za 20 zł Fiskarsa. Kupiłam sobie, zostały jeszcze 3 tam, tak? Zostały 3 i mówię, kurczę, polecę, jeszcze kupię jedno dla koleżanki. No ale już wszystko wykupili, następnego dnia rano już nie było, niestety.
Także robimy porządki w ziołach dzisiaj też. Nie wiem, czy ja się ze wszystkim wyrobię, czy ja nadwyrost tego wszystkiego nie planuję. No ale lepiej więcej planować niż mniej. Chyba tak lepiej. Ojej, kotek kicha. Wejdziemy sobie trochę na ulicę. Ja wam pokażę moją forsycję. <laughs> Jest zadziwiająca po prostu. Po drugiej stronie tak mniej więcej to samo jest. Ale zobaczcie, ta co jest w słońcu, to ona tak ładnie jest, a tutaj tak trochę mniej. Jeszcze jest tutaj. Pięknie. Czy ty musisz za mną wszędzie chodzić? Co? Ajej. Wszędzie. Tutaj mamy po drugiej stronie też całkiem. Zamknę bramę. O, też ładna. Ładna koniczynka, muszę ją królikom dać. No. Piękna ta forsycja jest, aż żal jej nie zerwać, nie? <laughs> Muszę nazbierać. Dzisiaj to na pewno nazbieram na suszenie, bo jest sucho dzisiaj. Znaczy sucho, nie będzie padało chyba. Także przed południem będę musiała to zebrać, jak to już obecnie z tej rosy. Folia skończona. Godzina 7. Ja robię takie głębokie wykopy, ponieważ wiecie, ja sobie tutaj stanę, ukucnę kolanami i ja już mogę sobie tam sięgać. Lubię takie głębsze ścieżki. Słuchajcie, jeszcze wam pokażę, co sobie kolejne narzędzie kupiłam. Pazurki. Duże, co? O, takie duże pazurki. To jest odkrycie normalnie moje. Super, produkt polski, ale kupiłam go w Brico, nie kupiłam. Ale tutaj nic nie ma więcej, tylko tak. I po prostu dają jak trzeba. Ostre są i są, nie wiecie, nie wyginają się te zęby. Po tym jak ja tutaj jeżdżę u siebie, nie wyginają się te zęby. Super sprawa.
Także polecam to. A mam jeszcze szpadelek po mojej babci. Ten szpadelek ma chyba tyle lat co ja. Nie no, może trochę mniej, ale coś w stylu. Jest fajny, bo jest twardy, a jest leciutki. Leciutki, nie wiem z jakiego to drzewa, ale jest bardzo leciutki, bardzo go lubię. No i tak, co tu jeszcze zostało? Zaraz myję ściany potasowym mydłem. Później może jeszcze z godzinka z ozonatorem i to będzie na tyle. I folia skończona, można sadzić, tylko boję się właśnie tych mrozów wszystkich. Jak to będzie z tą zimną Zośką i w ogóle. Do mycia folii użyję takiego mydła czosnkowe, ogrodowe, potasowe, oprysk roślin można też. To chyba jak mszyce są, to zatyka im dojście powietrza. Mycie narzędzi ogrodniczych. Szklarni, tuneli, foliowych skrzyń, donic, wyprodukowane na bazie naturalnych olejów roślinnych, polecane do stosowania w domach, na działkach oraz gospodarstwach ekologicznych. Może być używane do oprysku roślin jako środek myjący. Doskonale zmywa z liści martwe mszyce, kurz i inne zabrudzenia. Nie pozostawia osadów. No. 10 ml, łyżka stołowa <clears throat> w litrze wody. No i wlewamy. Później będziemy myć. Już lepiej, <clears throat> już lepiej wygląda. Ja jeszcze muszę z tamtej strony umyć. Przynajmniej tutaj, to z tamtej strony jest takie brudne. A tutaj to już ładnie wygląda. O, jeszcze te dwie zostały. Jeszcze te dwie. To są moje narzędzia pracy. Nie mogę gdzieś mi zniknął. Końcówka mi zniknęła od szlaufu. No i muszę tak robić. Ale i tak się da.
Mam nadzieję, że to słychać. Jeden wielki bzyk. Tutaj jest moja czereśnia. Trzy właściwie czereśnie. Pracują. Pyłek na nóżkach ma już. Pięknie.